Normalnym samochodem pewnie bym się nie włączył do ruchu. Ale tym. <laughs> Yep. That's right. We got it. Cześć. Witajcie w SOS, czyli szybkim objeździe stolicy. Nagrywamy kolejny odcinek z tego cyklu. Wcześniej, jeśli przegapiliście, nagrywałem też SOS z Jeepem Grand Cherokee w wersji bez kompresora, w wolnosącej jednostce 6.4 hemi. Tu mamy 6.2 z mechaniczną sprężarką, z kompresorem o pojemności bagatela 2,4 litra, czyli dużo większej niż większość europejskich ekokosiarek. Między innymi takich, którą sam pomykam jako prywatnym autem. Dobra, koniec pitolenia. Ruszamy, bo myślę, że bardziej interesuje Was jazda tym potworem. Ponad 700 koni. Tak jak mówiłem w głównym teście, źródła podają różne dane. 707, 710, 717. Nie mam dowodu rejestracyjnego, bo wiadomo, że przepisy się zmieniły, nawet nie mam wglądu, więc przyjmujemy, że jest ponad 700 koni, hamownia pewnie pokaże jeszcze co innego i około 900 Nm. Troszeczkę niżej według danych katalogowych, ale nieważne. Na desce Supercharged mamy informację o przebiegu, spalanie około 25 litrów na dystansie kilkuset kilometrów i ruszamy. Może jeszcze zanim ruszymy, delikatna przegazówka do 2000 obrotów. Do 2,5. No. <laughs> A moi drodzy, to się nigdy nie nudzi. I latanie tej budy na boki, wzdłuż niezamontowana jednostka, no to jest jak narkotyk. No, spalanie przeraża, szczególnie w mieście, ale zaraz się posypią głosy, że jeśli kogoś stać na takie auto, to stać go i na paliwo. No w sumie przy cenie auta w Polsce powyżej pół miliona nie sposób się nie zgodzić. Aczkolwiek, gdyby ktoś robił dużo kilometrów, to myślę, że zagazowanie porządną instalacją gazową, koszt zakładam, że około 10 tysięcy złotych. No nie jest to tak prosta jednostka do zagazowania jak 6.4 hemi. Tu jest, pamiętajmy, że troszeczkę bardziej skomplikowana maszyna do ogarnięcia przez gaziarza i przez system, ale zostawmy to już. Myślę, że temat gazu możemy na razie odpuścić. Wspomnę Wam jeszcze na temat spalania w mieście, no bo w końcu mamy szybki objazd stolicy.
To, co latało w teście, który oglądaliście kilka dni temu, to był jumbo size. <laughs> Nie chciałem powiedzieć kubek, ale to jest popielniczka. Największa popielniczka w życiu, jaką widziałem. Zresztą Amerykanie słyną z ogromnych cup holderów i nie inaczej jest z samym pojemnikiem z symbolem papierosa. To, co jest w tym samochodzie ciekawego, no jedziemy w trybie auto, to to, że zawieszenie jest dalekie od komfortu resorowania SUV-a, w szeroko pojętym znaczeniu tego słowa. No, co to znaczy komfort resorowania? To znaczy, że ludzie się zwykle nastawiają, że wsiadając do SUV-a będzie balonowo, będzie komfortowo. No pamiętajmy, że jest to najmocniejsza seryjnie produkowana wersja Jeepa Grand Cherokee. Jeszcze można, Hennessey robi ciekawy zabieg, a mianowicie sprężarkę mechaniczną, ten kompresor, który seryjnie już ma imponujące 2,4 litra. Aha, on tu skręca, dobra. To zamieniają na sprężarkę o pojemności, zdaje się, 4,5 litra. Wrzucają kompresor, jeszcze tam oczywiście modyfikują wiele rzeczy w samym silniku, żeby wyciągnąć z tego sprzętu, z tego samochodu, z silnika ponad 1000 koni mechanicznych i ponad 1300 Nm. To trudno sobie wyobrazić, jak to jeździ, skoro już teraz, gdy ja muskam pedał gazu, no, przed chwilą byliście świadkami mojej okolicy, w jakiej teraz mieszkam, no, od roku trwa budowa na drzewo, popatrzcie. Jesus Christ. I mean it. Nie, ja staram się nie nadużywać imienia Pana Boga nadaremno, ale to, co się dzieje w tym samochodzie. Kamera teraz jest zamocowana inaczej, bo w teście miałem z tym problem. Główny kadr jest trochę z innej perspektywy oglądacie. To jest tak potworny brutal. Nie mówiąc już o efekcie wgniatania nas w fotel, ale mówię przede wszystkim o dźwięku też. Potworna maszyna. W zasadzie ta jednostka, ponad 700 koni, niemal 900 Nm, byłaby w stanie napędzać ogromną ciężarówkę, czołg nawet. I sprawnie by się wtedy taki pojazd poruszał. No a tu w aucie, które ma zaledwie około 2,5 tony masy własnej, przeliczcie sobie na tonę, ile mamy koni mechanicznych, na tonę. Wtedy mniej więcej zrozumiecie, o co chodzi we wrażeniach, jakie zapewnia nam ten samochód. Jeśli chodzi o zawieszenie, no tu mam brutalną okolicę, bezwzględną dla wszelkiego rodzaju zawieszenia. Nie jest komfortowo, nie oszukujmy się, ale ja z perspektywy jeżdżenia tu praktycznie codziennie moją Skodą Superb w komfortowym zawieszeniu, nie adaptacyjnym, stałym, mam stały komfort, standardowe zawieszenie, no nie określam tego zawieszenia, że jest o kilka stopni twardsze. Mógłbym bez problemu tym samochodem jeździć. Autentycznie mógłbym nim jeździć, nie widzę żadnego problemu. Nie jest to oczywiście komfort na przykład, <laughs> jakie renówki nam serwują, ale no, mam nadzieję, że się rozumiemy.
Dzięki temu, że właśnie zawieszenie jest bardzo takie jędrne, trzymające tą budę, czujemy się w miarę pewnie w zakrętach. Oczywiście nie zapominając o tym, że ten samochód jest dosyć wysoki, przede wszystkim ciężki, bo 2,5 tony to już jest ciężkie auto i no jest to koszmar, znaczy koszmar, w sensie jest to coś wspaniałego, coś cudownego, coś niesamowitego, kapitalnego, cudownego, genialnego, narkotycznego, ale mówię, że no jest to po prostu koszmar na zasadzie bestii. Bezwzględna bestia, która osiąga setkę w tej ogromnej budzie w 3,7 sekundy. Amerykanie podają czas 0,60, to będzie 0,95 km na godzinę na poziomie 3,5 sekundy. No obok Lamborghini Urus jest to najmocniejszy seryjnie produkowany SUV na świecie. To są te dwa auta, które schodzą poniżej 4 sekund. Jeśli nie wiem o trzecim czy czwartym, to napiszcie, chętnie się dowiem. Na razie wiem tylko o tych autach, które schodzą poniżej 4 sekund w tym segmencie. Gdy się zatrzymujemy, silnik delikatnie mruczy, ponieważ mamy do czynienia z jednostką Supercharged, czyli z kompresorem, ze sprężarką mechaniczną. Cały czas taki świst jest słyszalny. No ale tak ma być. W końcu mamy SC, a nie NA. To nie jest Naturally Aspirated Engine, tylko Supercharged, czyli ta właśnie wspomniana mechaniczna sprężarka o imponującej już w serii pojemności 2,4. Kapitalna maszyna, kapitalna. Wiecie, ja mówiłem tak, że bo jeśli nie oglądaliście SOS właśnie z Jeepem Grand Cherokee S64, czyli w wolnossącym wydaniu, mówiłem, że dla mnie jest to perfekcyjne daily. Dlatego, że no, oczywiście nie jestem w stanie, podobnie zresztą jak w moim aucie, wracając do bohatera Bida Vloga, tam też nie jestem w stanie upchać normalnej wielkości trzech fotelików z tyłu w grupie w przedziale kilogramów tam 9,25, czy po prostu no, tych kobylastych fotelików, jak zwał, tak zwał. W tym tak samo, mimo tego, że jest to no, pełnej wielkości SUV. No tutaj mamy widok na wieżowce, ale to sobie jeszcze pooglądamy, bo dzisiaj jest bardzo ładne słońce, chcę Was zabrać właśnie w taki przejazd. Wracamy do siedziby Cylindersów, oddam im samochód zaraz. Od wczoraj do dzisiaj miałem możliwość zasmakowania tej jednostki. Pierwszy raz w życiu mam tą jednostkę 6.2 z kompresorem.
I powiem Wam, że pod względem emocji to oczywiście no domyślacie się, co się dzieje. No, wciśniemy pedał gazu do połowy i wbija nas, dostajemy kopa niczym muł. No to kopie jak muł, to jest dobre określenie, bo gdy przyspieszymy łagodniej, ona reaguje bardzo, bardzo, jakbym to powiedział, w wyrafinowany sposób na komendy nogą, jakie dajemy. Natomiast musimy się tego nauczyć, bo w momencie, kiedy no, nie kontrolujemy stopy mocniej, no to po prostu dzika bestia, dzika bestia. Więc wracając do tej jednostki, powiem Wam, że zapas, ten ogromny zapas mocy, ta ogromna ilość newtonometrów sprawia, że jazda tym samochodem cały czas daje frajdę, nawet gdy jedziemy tak jak teraz na 2000 obrotów z kawałkiem. To ciekawe jak na krzywej wykresie mocy i momentu. Ile mamy przy 2300 obrotów mocy i momentu? Myślę, że spore ilości. No dobra, nie będziemy łamać przepisów, chcę tu się, ona będzie zaraz ciągła, chociaż ludzie tu właśnie ten dziwne rzeczy robią, w ostatnim momencie zmieniają, no ale wiecie, KR. Chcę Wam pokazać widoczek na budujące się wieżowce, chociaż powiedzmy, że nie jest to idealna trasa, którą bym obrał do wypożyczalni, ale pojedziemy dla Was. Poświęcę się dla Was. Mruczenie tego silnika jest bardzo przyjemne, przy czym w ogóle w seryjnej wersji wydechu, bo to wszystko jest w serii, imponujące cztery końcówki z tyłu, rury wydechowe robią wrażenie, nawet gdy auto stoi, to jest bardzo przyjemnie. Zupełnie nie, gdybyśmy wieźli jakąś staruszkę, czy dziadka, czy babcię obok i delikatnie jechali, ja myślę, że oni nawet nie mieliby pojęcia, jaka bestia w tej chwili jest przed nimi, mówię o silniku, w jakim potworze siedzą. Nie mieliby pojęcia, ponieważ tym autem da się jeździć bardzo spokojnie. I to jest niesamowite w tym samochodzie, że nie wiem, czy ta zielona strzałka się świeci, no nie będziemy, jest takie słońce, że tu nic nie widać. Może się świeci, ale potem skręcimy. To jest ciekawe, że ten samochód ma dwa oblicza. Może być bardzo łagodny, a może być też bardzo, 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 bardzo drapieżny i dziki. I co mam na myśli? Że może to być jedno auto na cały rok, nie trzeba mieć kilku samochodów, to jest piękne w tym samochodzie, że jeśli mamy kasę, mamy środki, nie przeraża nas spalania, nie chcemy się bawić w gazowanie, akceptujemy średnie zużycie paliwa, o teraz się zapaliła wyraźnie, na poziomie 25 minimum średnie, 25 litrów, a jeśli będziemy mieli przewagę miasta, to na pewno będzie to spalanie przekraczające 30 litrów, nie ma opcji, żeby nie było. No i teraz ustawimy tryb sportowy i zobaczymy, jak się tym, no, nie będziemy ludzi straszyć, ale No bestia jest potworna. No, to jest... Brakuje słów, żeby opisać to, jak dzikie i nieokiełznane jest to zwierzę. Ale powiem wam też ciekawą rzecz, że nie mamy tu systemu stop and start i bardzo dobrze, bo kto by chciał z takim ustrojstwem się poruszać. Tu mamy co prawda Eco On i prawdopodobnie on będzie... A, w trybie Select Track, proszę bardzo, przestawimy. Prawdopodobnie dezaktywuję to 4 cylindry. Niedostępny. Aha, dobrze. Wrócimy do D. Jest Eco. No zobaczymy, bo jeszcze nie jechałem. Jeśli ktoś by chciał być złotówą, przysłowiową złotówą w tym aucie, to może z trybem Eco. Uuu, teraz to w ogóle ruszamy, jakbyśmy mieli tu jakiegoś dwulitrowego dieselka co najwyżej. No, przed nami imponującej wielkości drapacze chmur, jak na Warszawę, bo oczywiście jak na Amerykę to byłyby to mniejszej wielkości wieżowce, żeby nawet nie powiedzieć średniej. No ale w Stanach wszystko jest większe, nawiązując do gigantycznego pojemnika na popiół. No ale ładnie to wygląda. Tu była taka płaska zabudowa, jak się jeździło teraz, te dwa duże wieżowce. Ciekawe, kiedy to skończą budować. No, wygląda to już jak nowoczesna stolica, a nie jakiś trzeci świat. Natomiast, moi drodzy, tak jak jedziemy w trybie ekonomicznym na 1000 obrotów, właściwie 1100, tak nam automat zarządza teraz obrotami. Automatowi nie mogę nic zarzucić. Zresztą ja zawsze chwaliłem skrzynię biegów w Jeepie, BMW, skrzynię 8ZF, zawsze chwaliłem hydrokinetyki. Jedne z moich ulubionych automatów. Gdy auto oferuje skrzynię 8ZF, absolutnie manual mi nie jest do niczego potrzebny. W przypadkach wielu innych automatów, no jednak chętnie bym zrezygnował na rzecz manualnej skrzyni, bo jednak skrzynie DSG, o ile wygodne może są, to no nie do końca mnie przekonują, trochę mnie denerwują. Troszkę mnie denerwują na tle tak właśnie dobrych skrzyni jak 8ZF. Oczywiście mówimy o różnych konstrukcjach. Tu jest 8ZF, to jest hydrokinetyczna przekładnia, DSG to jest skrzynia, która ma dwa sprzęgła, Double Shift Gearbox albo DCT, czyli Double Clutch, czy Dual, czy tam Double Clutch Transmission. Dual Shift Gearbox i Double Clutch Transmission. Jak zwał, tak zwał. No, skróty są zawiłe.
Jak powiedziałem, mruczenie silnika jest bardzo przyjemne, grubość kierownicy mi odpowiada, aczkolwiek jak mówiłem w głównym teście, gdyby ktoś miał małe rączki, małe dłonie, to może być zbyt mięsista, zbyt potężna. System audio, jeszcze odsłuchałem chwilę wracając z głównego testu. Powiem Wam tak, może jest to kwestia też wygrzania membran. Ten samochód ma 1000 km przebiegu, prawdopodobnie nikt tu nie używał systemu audio. Być może po kilkudziesięciu godzinach te głośniki zaczną brzmieć inaczej, lepiej, mniej syntetycznie, cieplej. Na razie to brzmienie nie powala, aczkolwiek już nie jest tak źle jak pierwszy odbiór. Kwestia na pewno też nagrań, ale no, przypominając sobie, jak tragicznie brzmiał system Harman Kardon, który nazwałem Harman Karton w Kia Stinger GT, którą dla Was testowałem, tam był dramat, to tu jest o niebo lepiej, bez wątpienia tu jest o niebo lepiej. No nawet w trybie ECO, czyli Eco, mamy taki zapas mocy, że dotykamy pedału gazu i no, coś kapitalnego. Mówię Wam, coś fenomenalnego. Niesamowity samochód. Niesamowity. Aczkolwiek wracając do pytania, które na pewno mi zadacie, czy ten samochód robi na mnie dużo lepsze wrażenie niż słabsza, tańsza wersja Jeepa Grand Cherokee 6.4 SRT? Z jednej strony tak, ponieważ jest to po prostu no, potwór. No, osiąganie takich prędkości... O, kolejny zawodnik szybki pojechał. Osiąganie takich prędkości w naszym kraju w zasadzie wszędzie jest nielegalne, jakie można w ciągu kilku sekund osiągnąć tym samochodem. No po mieście wiadomo, limity 50-60 na godzinę cały czas. Więc mi by nadal wystarczył w zupełności do wszystkiego wolno ssący Jeep Grand Cherokee SRT i nie czułbym niedosytu mocy. No bo i tak, no jaki niedosyt mocy w aucie, które ma niecałe 500 kunia w serii. Ale jak widać, pakiet Hennessy, o którym wspomniałem, nie powstał bez powodu. Niektórym nawet Trackhawk, którym właśnie jeździmy od wczoraj, no niestety to nawet dla niektórych jest za mało, więc muszą mieć jeszcze więcej, ponad 1000 kunia, ponad 1300 Nm. Jak widać, niektórym ludziom nigdy nie wystarcza mocy. Mocy nigdy za wiele, zresztą często sam to powtarzałem. Ja tylko widzę pewien paradoks, żeby nie powiedzieć absurd, że w tym aucie jest to coś karykaturalnego, taka moc, takie osiągi, takie, no wiecie, no nawet to jest fajne dysponować taką mocą. No wszyscy zostają z tyłu, niezależnie od marki, pojazdu, czy to będzie Mercedes z mocnym silnikiem, czy BMW, i tak powącha nasze spaliny. Ale nie widzę sensu, żeby w tym samochodzie mieć aż takiego potwora pod maską. Nie widzę sensu. Bo to nie jest auto torowe. To nie jest samochód, który... Damy sport i zobaczymy, jak teraz ruszymy. Sport, wyłączony tryb Eco. Przyspieszymy do powiedzmy 60, żeby nie było łamania przepisów. Licznikowej rzecz jasna. Lepiej nie startujmy od razu, bo ktoś może jeszcze tam się...
No potwór, to jest potwór. To jest potwór. Lekko przekroczyliśmy 60. Samochody za mną wyglądają, jakby 5 minut po mnie ruszyły ze świateł. Niesamowity samochód. Niesamowity. Ale tak jak wam powiedziałem, jest to... Czy przerost formy nad treścią, nie wiem, ale jest to odrobinę za dużo. Tak jak ja już na to patrzę. Nie chodzi tylko o koszty eksploatacji, o koszty zakupu, czyli zużycie paliwa astronomiczne. Właściciel wypożyczalni powiedział mi, że to pali jak smok. Wiecie, no, gość dysponuje parkiem maszyn za grube miliony, no a jednak też mówi, że zużycie paliwa jest straszne. No, w mieście zbliża się do 40 litrów stojąc w korkach tym samochodem. No wiadomo, no, okres układania jednostki, bo ja odebrałem z przebiegiem 1000, no ale jak on mówi, że tam 38 litrów po Warszawie, wiecie, no a zbiornik tam 85 bodajże, no to co 200 kilometrów trzeba odwiedzać stację. <laughs> To, co właśnie teraz zrobiłem, do 60 na godzinę, no jest to, no można to parę razy zrobić, czemu nie, no wiecie, można się tym pobawić, ale pytanie, czy aż tyle jest naprawdę potrzebne, czy aż tyle jest konieczne. Będzie tramwaj ruszał, czy nie? Będzie, będzie. Nie będziemy tu ryzykować. Tu trzeba uważać w takich miejscach, bo łatwo o dzwonek, łatwo o dzwon. Z pojazdem szynowym. Dobra, z tamtej strony nic. Tu jedziemy. No i teraz wiecie, normalnym samochodem pewnie bym się nie włączył do ruchu. Ale tym. Yep. That's right. We got it. Jak mamy, to mamy. To możemy sobie na to pozwolić. Całoroczne gumy dają radę. Mam nadzieję, że mi się nie zamknie na masce. No właśnie, nie ryzykuję. Dobra, opuszczę was. Jesteśmy dokładnie o czasie 11:02. Obiecałem, że oddam auto o 11:00. Firma bidna, ale solidna. Staramy się być słowni. Chłopaki udostępnili mi już sporo aut, odkąd z nimi współpracuję, więc jestem im za to bardzo wdzięczny. Wy myślę, że też, <laughs> nie tylko ja. Zwykle są to szybkie, bardzo szybkie testy, maksymalnie dobę mam samochód. Czasami nawet krócej, ale tu raczej no, obstawiam przy tym, żeby to była ta doba, bo zawsze mam szansę też w nocy coś nagrać jakby co. No a tu kura, czyli Skoda Superb, którą znacie.
No dobra, jesteśmy w siedzibie Cylindersów. Tu ładne Porsche, tam A45, SAMG, Camaro, Boxster. No jest czym pojeździć. Tu mamy renóweczkę, pewnie Trophy. Dobra, gasimy jednostkę. Moi drodzy, dzięki za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Nie obrażę się za kciuk w górę. Subskrypcja kanału obowiązkowa, bo więcej mocnych, ciekawych aut. Sezon się zaczyna, coraz cieplejsze dni, coraz dłuższe, ładniejsze dni do nagrywania. Wraca mi Wena i mam ochotę wreszcie po brzydkim, szarym okresie deszczów i zimnych dni nagrywać dla Was więcej. Także stay tuned, nigdy nie wiecie, co będzie następnego, co się czai za rogiem i do zobaczenia. See ya! Kilka maszyn. No jest co pokazać. Jest co testować. Dobra. Tyle.